Tegoroczne dożynki gminy Izbicko zorganizowano w Krośnicy. Rozpoczęto je w przeddzień uroczystości kościelnych sobotnim spotkaniem pokoleń.
Życie ucieka, krótkie jest, a ludzie się mało spotykają, bo wiadomo, wyjeżdżają, rodziny tu zostawili starszych ludzi, rodziców czy tam dziadków i to jest taka okazja, żeby się spotkać.
Głównym wydarzeniem wieczoru było przekazanie samochodów strażackich gminie Izbicko przez zaprzyjaźnioną jednostkę ochotniczą z Niemiec.
Najważniejsze to jest to, że nasi przyjaciele strażacy z Florstadt e, nas odwiedzają i od ponad e, chyba piętnastu lat już utrzymujemy, utrzymujemy ze sobą współpracę i ta współpraca w dalszym ciągu jest żywa i cieszymy się, że dzisiaj są z nami. No a drugim wydarzeniem wynikającym właśnie z tej współpracy jest to, że przywieźli do nas dwa samochody pożarnicze dla naszych jednostek O S P Borycz i O S P Siedlec.
Also das sind, ähm, Löschgruppenfahrzeuge, die sind zum Brände löschen und für die technische Hilfeleistung.
To są samochody gaszące, są bardzo dobrze wyposażone w różny sprzęt ratowniczy.
Niezwykła rola Straży Pożarnej jest doceniana przez mieszkańców całej gminy, którzy wspólnie cieszyli się z nowych pojazdów gaśniczych.
Na każdym kroku jest straż pożarna, żeby ludziom pomogła gasić ogień.
Ratują życie innych ludzi, ratują zwierzęta, no i ogólnie dbają o bezpieczeństwo.
A te samochody, one są jeszcze naprawdę bardzo dobre, że one jeszcze mogą y, długo służyć na przykład ludziom społeczności w razie, nie daj Boże, jakiegoś tam pożaru czy innej jakiejś tam tragedii.
Na pewno jest lepszy. Więcej sprzętu, młodszy, mniej przebiegu.
Na pewno jest lepszy jak ten nasz stary, nie? No ale okaże się w czasie akcji, jak, jak to będzie wyglądało, nie?
Na uczestników czekało także wiele innych atrakcji, w tym koncert Marii Honki, występ zespołu Rozśpiewane Serce Opolszczyzny, a na koniec również zabawa taneczna w rytmie Holidays, która trwała do późnych godzin nocnych.